Dzień dobry, witam Was w czwartkowy poranek. My wstajemy, ogarniamy przede wszystkim siebie, ogarniamy też auto, ponieważ straszny burdel nam się zrobił w środku. Nie możemy czasami czegoś znaleźć, także przede wszystkim porządki w aucie. Jemy śniadanko, suszymy namiot, bo w nocy trochę padało. A teraz świeci słoneczko, także myślę, że szybko wyschnie. No i co, dzisiaj spaliśmy w prawie tym samym miejscu co wczoraj, bo wczoraj spaliśmy dosłownie ze sto metrów w tamtą stronę, a dzisiaj spaliśmy na takim dużym placu, już nie chciało nam się szukać innych miejscówek, bo zła kolata nas trochę wymęczyła. Wymęczyła nas do tego stopnia, że zjedliśmy tylko zupki chińskie na kolację i poszliśmy spać. Ja zasnąłem jak dziecko dosłownie w pięć minut. Także tak. Aha! I małe zmiany planów. Ale to dowiecie się później, bo jeszcze dokładnie w stu procentach nie wiemy co i jak, gdzie robimy. Seba zrobił porządki w samochodzie, Kasia robi śniadanko. Z tego co wiem, to kawa już jest gotowa. Nie chce nam się rozkładać naszego stolika i krzesełek, także jemy w tych okolicznościach dzisiaj. Pod tą małą wiatką w tle góry. No a potem, jak zjemy śniadanko, zapakujemy się, to jedziemy na Oko Skawina, a potem nad jezioro. Kasia smaży saltimbocce.
No.
Kawusia już jest... A nie, to gorący kubek.
Kawusia jestem, ale już się zrobiła.
A kawusia już jest zrobiona, także już lejemy i już pijemy. Te dwa jadą?
Nie. Okej. I na mnie.
Idziemy teraz zobaczyć na wodospad Grylia, który jest dosłownie dwadzieścia metrów od tego miejsca, gdzie spaliśmy. Niestety sam wodospad jest nieczynny, ale jest fajny dół z oczkiem wodnym.
Nie leżek.
Hello.
No, to wodospad jest zajebisty.
Moi drodzy, przedstawiam wam Oko Skawica, czyli źródło tej rzeki tutaj. Tam, gdzie miał właśnie być też wodospad. Także tak to niestety wygląda. No co to dużo mówiąc, mamy pecha. Tam przy tym wodospadzie rozmawiałem yy, z tubylcem. Mówił, że no niestety od trzech miesięcy tutaj praktycznie nie padało. Chociaż jak my przyjechaliśmy, no to już dwa razy padało, ale to taki deszczyk. No i jest straszna susza, przez to też właśnie były te pożary w tym roku. No a generalnie tutaj po tym, co my idziemy, to płynęła sobie rzeczka. Rzeczki nie ma, no bo jak ma być, jak źródło prawie że wyschło. No musimy to wrócić kiedyś, nie?
Tak. Wrócimy tutaj na pewno, bo znaleźliśmy sobie zajebistą miejscówkę na spanie.
No. Nie pokażemy już, nie?
Nie pokażę, bo już tam pojechaliśmy i wróciliśmy.
No. Ale nagrywałaś chyba, jak jechaliśmy, czy nie?
No akurat tam nie. <laughs>
Aha, no to wam nie pokażemy. Mordeczki, my jesteśmy w Albanii. E, przez bardzo fajny most musieliśmy przejechać. Strach po nim chodzić, a co <laughs> dopiero po nim przejechać. Ale się udało. No i generalnie zatrzymaliśmy się. Zatrzymaliśmy się w kanionie. Czekajcie, zaraz podejdę tylko do tablicy przeczytać, bo zapomniałem jak się... O, kanion Bashkimit. A już wam pokazuję w ogóle, jak ten most wygląda. No, śmieci niestety też są, nie? Tak jak widać. Albania. A tutaj macie nazwę tego kanionu. No idziemy w dół.
Ale spoko, miejsce na ognicho. Oła. Troszkę nogi bolą jednak po wczorajszym. No ale patrzcie na tą wodę. No generalnie wszędzie jest mało wody. Ale szczęście, że tutaj w ogóle jakakolwiek woda jest. W przeciwieństwie z tym miejscem, co byliśmy wcześniej. No człowiek by wskoczył tutaj sobie do wody. Idziemy zobaczyć, czy ta woda jest ciepła, czy zimna. Na bank zimna. Zimna.
Zimna?
No zimna. Na pewno zimniejsza niż w tym jeziorze na przykład, co mówiłem, że jest zimna. To tam była cieplutka.
O!
No. Ale już wam pokazuję, jak to mniej więcej wygląda tutaj. Idziemy tam? Idziemy, co mamy nie iść. Pewnie gdyby, gdyby było więcej wody, to byśmy sobie tutaj nie weszli. A teraz mamy taką możliwość. Idziemy obczaić wodospad. Dobra, zejdziemy tutaj jeszcze. O! Weź.
Czajcie to, że przed chwilą byliśmy gdzieś tam na dole i potem taką fajną serpentyną wbiliśmy się aż tutaj. My dzisiaj nie dojedziemy na miejsce. Co chwilę się zatrzymuję, nagrywamy. A teraz chciałem wam pokazać, na jakie jezioro jedziemy. Kurczę, tam wyżej było fajniejsze. Fajnie było widać, ale nie było jak się zatrzymać wcześniej. Bo jedziemy takimi teraz serpentynami w dół. I nie ma żadnej nawet zatoczki. Teraz pierwsze co znalazłem, no to się zatrzymałem. Już wam pokazuję. I tam, tam gdzieś tutaj jest to jezioro, także tam jedziemy. Jezioro ogólnie jest potężne z tego co widzieliśmy tam z góry. Bo tutaj stąd to widać tylko malutki, dosłownie taką jakby zatoczkę, malutki skrawek. Ale jest tego więcej, ale mnie coś kuźwa na coś trafiłem ostrego. Jak będziecie chodzić, to uważajcie, bo jest coś takiego też, nie? Dobra, lecimy dalej. My właśnie zrobiliśmy malutkie, taktyczne zakupy, ale jeszcze musimy jechać do jakiegoś innego marketu. W sumie po drodze widzieliśmy
Spar.
Spar, także tam uderzymy, bo Kasia chciała jechać dalej, żeby do osiedlowego markeciku wstąpić i tak naprawdę gówno to było. Kupiliśmy tylko pięć, siedmiolitrową, przepraszam, wodę, żeby mieć na czym gotować.
I słodycze dla dzieci. Parki. Mhm.
To jest taka jedna miejscóweczka. To nie jest ta sama, do której ja chciałam. To jest obok.
My w końcu dojechaliśmy dzisiaj na miejscówkę, gdzie spędzimy noc. Za nami widać góry przeklęte, tam jutro jedziemy, dokładnie jedziemy do Tet. A z drugiej strony mamy jeziorko, bardzo ładne.
Szkoderskie.
Także tu macie jeziorko, tu macie Kasię oczywiście i naszą chatę. Także my się rozbijamy, w sensie rozkładamy i,
Bierzemy się za robotę. Bo mamy dzisiaj y, dużo prania do zrobienia.
i idziemy. Nie, najpierw idziemy myju, na, myju, myju. Znaczy plusku, plusku do wodu.
Aha, dobra. A nie, ja myślę, że ja najpierw zrobię pranie, żeby zdążyło wyschnąć, nie?
No.
Póki jest jeszcze jakieś słońce.
Z kobietą jest żadnych przyjemności, najpierw tylko robota, robota. Słuchajcie, drugi raz jesteśmy nad jeziorem podczas tego wyjazdu, bo pierwszy raz to było w Czarnej Górze. Dzisiaj jestem, jesteśmy w Albanii i mamy znowu sąsiadki, <laughs> koleżanki. Hi, hi, hi. Kasia już, już zajarana, nie? Jezu, jaki to jest syf.
Strasznie.
Dobrze, my tam stanęliśmy. Ale patrzcie na to, nie? Dobry pies. Dobry, dobry. Dobry.
No co tak mało, daj jeszcze. My tutaj bardzo dużo zwierząt dokarmiliśmy już. I co chwilę jakieś tu zwierzęta przychodzą. Przed chwilą znowu szły krowy. I drugi raz chodziły owce, ale sobie poszły.
Co będzie?
A teraz przed ich chyba pies pasterski.
No, koniec. To jest suczka.
No tak? Piesek dokarmiony, teraz trzeba nas dokarmić. Sebastian dzisiaj gotuje, niby jesteśmy w Albanii, ale gotuje po włosku. Co dzisiaj, co dzisiaj na obiad?
Czy dwie minuty już minęły?
I tak, minęły.
No super. Gnocchi będzie dzisiaj.
Poczekaj, może ci pokażę. Gnocchi?
Gnocchi. Się gotujemy po włosku. Gnocchi. Gnocchi z sosem, pasta sauce alla Toscania.
Jesteśmy w Albanii, ale będziemy jeść po toskańsku i muszę kończyć, bo muszę pomóc odlać gnocchi.
Odlać.
Piesek dostał kiełbaskę, teraz się nie chce od nas odczepić. I cały czas się kręci koło nas, prawie nam obiad zjadł. Siuniek. A to nasz obiad. Chcesz coś dodać?
Tak, że ja to zrobiłem. Ja to poczyniłem, a pies sobie za dużo pozwala, ewidentnie. Tyle mam do powiedzenia.
Caught behind Venetian blinds, out of reach for the city lights.
Noc już prawie nastała, mamy dwudziestą drugą trzydzieści. My siedzimy pod namiotem, robimy sobie kolację i zaraz idziemy spać. Tylko musimy ze sobą wziąć do namiotu siekierę, e, wszystkie, no, wszystkie noże raczej, które mamy ze sobą, e, bo koło nas przed chwilą przyjechały dwa samochody z gangu Albanii.
I nóż.
Nie wiadomo z jakimi zamiarami. Tak więc, jeżeli byśmy się jutro nie zobaczyli, to znaczy, że mieli złe zamiary. Nie, z czego ty się śmiejesz?
Ja też nie wiem. <laughs> Nie umiem YouTube.
No tak.
<laughs> Nie umiem YouTube.
No tak.
Ale czemu ty mnie tak kamerujesz?
No, no jak? A jak mam cię?
No jak?
Tak mam komorować, nie jedziesz. Tam. Czemu ja tę flagę tak krzywo nakleiłem? Tragedia. Panie, to jest krzywo. Ja za to nie zapłacę.
Nie wiadomo z jakimi e, zamierzeniami, także...
Zamiarami.
Kurwa! Koło nas przyjechały dwa auta z jakiegoś albańskiego y, gangu.
Gangu Albanii.
A potem nad jezioro. A może tego nie będę dodawał. A może nie wiem. A może nie wiem.